Ogólnie wczoraj pobiłem rekord Polski, nie? Na ile? Kurwa, na krótko. Zobaczysz, ja cię zniszczę, jeszcze kurwa będziesz żałował tego. No. Zawiodłem się na tobie, nie, naprawdę, po tobie bym się nie spodziewał.
Jest! Jest!
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego w tytule jest krótszy czas. To dlatego, że w pokoju obok mój brat, przez którego musiałem nagrywać ten film, pobijał znowuż mój rekord. No i niestety mu się udało. Więc ja musiałem jeszcze raz to pobić, żeby być znowu najlepszy. Tutaj macie poprawiony rekord.
Zagram sam, ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Biłem do szkoły, no i smutno mi jest. Mamo, wolę robić zamiast tego biznes. W mojej głowie tylko siano, pęga i cash. Ona patrzy na mnie, jakby chciała mnie zjeść. Ja będę chciałbym mieć, ale, ale, ale Lambo rozwijać się, ale, ale, ale.
Jest! Jest, Boże!
Po mieście wozić się, ale, ale, ale.
Jest!
Ja
Link do mapy na moim Discordzie, link w opisie.
Diament chciałbym mieć, ale, ale, ale Lambo rozwijać się, ale, ale, ale.